Scudetto po mediolańsku, rekordowy Lautaro Martinez, powracające Napoli, wściekły Maurizio Sarri, Roma podłączona do butli tlenowej i Juventus, który gra tak, że aż oczy i zęby bolą. Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zaczynamy. Buongiornissimo, amici sportivi, poniedziałek, drugiego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzień dobry, kłaniam się w pas i zapraszam do subskrybowania kanału Amici Sportivi. Moi drodzy, zapraszam na poranny flash prasowy w nieco odmienionej formie i tu od razu pytanie, do którego jeszcze wrócę na koniec naszego dzisiejszego spotkania. Czy to, co za chwilę obejrzycie i czego za chwilę wysłuchacie, bo nadajemy również na platformach podcastowych, spodoba Wam się, czy przypadnie do gustu właśnie w takiej nieco odmienionej, nieco rozszerzonej formie. Moi drodzy, dziękuję za dyskusję pod tym filmem, bo jest o czym dyskutować. Siódma kolejka Serie A, nawet jeżeli kończy się dopiero dzisiaj, to już zafundowała nam sporo emocji, a my zaczynamy od przeglądu okładek dzisiejszych wydań włoskich dzienników sportowych Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennika Il Romanista, a na okładkach dzisiaj Tuttosport z ujęciem interweniującego Wojciecha Szczęsnego i cytatem z Allegriego: rozliczymy się w kwietniu. Corriere dello Sport z wizerunkiem Wiktora Osimhena i hasłem tu nie chodzi o Neapol, to w nawiązaniu do afery TikTokowej i listu Nigeryjczyka skierowanego do kibiców Napoli. Gazzetta dello Sport z duetem Reinders-Barella na zdjęciu i hasłem kto ich dogoni, zaś Il Romanista z fotografią trio Lukaku, Pellegrini, Dybala i tytułem Per il cuore, dla serca. To tematy główne. Przypominam, że pineski z wszystkimi wątkami poruszonymi na okładkach włoskich dzienników sportowych znajdziecie na naszym profilu na Facebooku oraz w zakładce Społeczność na YouTube, a w tle Domanda del Giorno, czyli pytanie dnia. Dzisiaj pytam Was o to, czy Lautaro Martinez pobije rekord strzelecki w Serie A. Gonzalo Higuaina i Ciro Immobile to trzydzieści sześć bramek. Dobre tempo, ale czy wystarczy Argentyńczykowi do tego, żeby pobić czy przebić ten pułap? No, zobaczymy, co o tym sądzicie. My zaczynamy od wyjazdowego meczu Napoli z Lecce, wygranego przez Neapolitańczyków cztery do zera i Napoli powraca. Powraca również na łamy gazet. Zaglądamy do Corriere dello Sport. Tam czytaliśmy o Napoli, które Il sogno torna real. Marzenie znowu staje się realne. Corriere dello Sport pisało o piłkarskim pokerze Napoli w Salento w starciu z Lecce, które przecież, umówmy się, do tej pory zadziwiło całe Włochy. Antonio Giordano opisał więc ten sukces jako bardziej cenny, tym bardziej cenny i ważny, zwłaszcza w kontekście meczu z Realem w Lidze Mistrzów, do którego oczywiście nawiązuje tytuł tego tekstu. Osiem goli w dwóch meczach i humor od razu inny, napisał z kolei w felietonie obok Alessandro Barbano.
No cóż, Napoli może faktycznie się cieszyć. Napoli z, zadowolone ze zwycięstwa. Poza tym Alessandro Barbano radzi jeszcze wstrzymać na chwilę oddech i zobaczyć, co z Napoli będzie dalej. Najwyższą notę po tym spotkaniu zaliczył Zambo Anguissa, to siedem i pół. On został nazwany po tym meczu potworem środka pola, najsłabszym Ramadani z Lecce z czwórką, choć istotnie krytykowany też Federico Baschirotto, ten umięśniony defensor Giallorossich z Salento za desperacką i niepoukładaną grę w defensywie Lecce. Piotr Zieliński z notą sześć i pół, no i komentarzem bierze na swoje barki brudną robotę, bo z tej czystej wystarczył mu rzut wolny, z którego posłał idealną piłkę do Ostigarda. Równolegle do wydarzeń boiskowych sporo pisało się i pisze nadal o tak zwanej aferze TikTokowej z Wiktorem Osimhenem w roli głównej. Dzisiaj w Corriere dello Sport znajdziemy tekst oparty o list Nigeryjczyka do kibiców, w którym zapewnia, że w całej sytuacji nie chodzi mu o Neapol i jego mieszkańców, ponieważ kocha to miasto i całą społeczność, podobnie jak barwy Napoli, ale prasa zaznacza jednak, że relacje z piłkarza z samym klubem są bardzo chłodne i na razie nie może być mowy o żadnym przedłużeniu kontraktu. A do tego, jak widzicie po prawej stronie, zapowiada powrót Carlo Ancelottiego do Neapolu, gdzie spędził jako allenatore Azzurrich pięćset sześćdziesiąt sześć dni i określany jest jako swego rodzaju rimpianto Aurelio de, de Laurentiisa, czyli takie rozczarowanie, a w zasadzie żal, niespełnione nadzieje, bo pamiętamy, jak to było z przybyciem Ancelottiego do Napoli. Takie nastroje w Neapolu i wokół Neapolu, czyli powracające Napoli z tym cenniejszym zwycięstwem, no i przed starciem z Realem Madryt, na które oczywiście ostrzymy sobie apetyty i na, przed którym zacieramy ręce. Teraz zajmijmy się wobec tego hitem tej kolejki, czyli starciem Milan kontra Lazio. Lazio przyjechało na Stadio San Siro, no i być może spodziewaliśmy się po tym pojedynku nieco więcej, ale Rossoneri z pewnością są po nim zadowoleni. dwa do zera, a Lazio, no właśnie, zobaczmy, jakie nastroje panują wśród Biancocelestich. Otwieramy Gazetę dello Sport, ta oczywiście skupia się bardziej na Milanie, ale spokojnie zajrzymy również do rzymskiego Corriere. Adesso il Milan vola, pisze, czy pisała po tym meczu Gazzetta dello Sport, czyli teraz Milan odlatuje i frunie, a wszystko dzięki inspirującemu Rafaelowi Leao oraz duetowi Pulisic-Okafor. Lazio pokonane, Pioli się nie zatrzymuje. Gazeta zwracała uwagę na to, że Milan wygrywa sześć z pierwszych siedmiu pojedynków. Zaglądając do rubryki Le Pagelle, w podstawie znowu zagrał Yacine Adli, ale tym razem okazał się zdaniem tego dziennika Il Peggiore, nota tylko pięć i pół dla tego gracza. Najlepszym z kolei Tijjani Reijnders, który był technicznie liderem zespołu. Zaliczył słupek, nakręcił akcję na jeden do zera, a w finale spotkania zagrał jako obiecujący reżyser. Tak czytamy przy jego nazwisku. W Lazio z kolei najlepszym wybrany został Ivan Provedel, sześć i pół to jego nota, najsłabszym zaś Luis Alberto z notą wyłącznie cztery i pół, to najniższa spośród wszystkich graczy. Luis Alberto tym razem był niedokładny, popełniał błędy w decydujących fragmentach meczu, no i za to i za zawiedzione nadzieje otrzymał taką niską notę. Tymczasem Corriere dello Sport cytowało obu trenerów, ich wypowiedzi pomeczowe. Stefano Pioli oczywiście zadowolony, zwłaszcza z tego, że drużyna była znowu drużyną, a nie zlepkiem indywidualności. Powiedział tak: w pierwszej połowie zagraliśmy nieco za bardzo szalenie, w drugiej z kolei poukładaliśmy się, pokazaliśmy jakość i agresję. No ale wściekły był za to Maurizio Sarri. On cytowany przez Daniele Rindone, on powiedział w swoim stylu: Lazio nie jest póki co wielką drużyną. Liga Mistrzów to dla nas luksus, a piłkarze, o których prosiłem w trakcie letniego mercato, nie dołączyli do drużyny. No i właśnie rzymska gazeta opisuje tenże pomeczowy wywiad Sarriego, opisuje go jako wybuch frustracji, przedstawia trenera jako niezadowolonego ze wsparcia klubu, no a z tego z kolei może być zadowolony Stefano Pioli. Cytowany przez Gazetę dello Sport, w zasadzie gazeta zwracała uwagę po raz kolejny już zresztą na mercato i na to, że Stefano Pioli akurat na to narzekać nie może. Un mercato da diavolo, diabelskie mercato. To już następny tekst o tym, jak dobrze spisują się w Milanie nowe nabytki tegoż klubu. Po meczu z Lazio chwaleni zwłaszcza Pulisic i Reijnders. Nowi gracze Milanu to teraz już zupełnie inna muzyka, tak czytamy w tekście Alessandry Gozzini. Pioli może pozwolić sobie na prawdziwą, jakościową rotację. Oczywiście wzmianka w takiej niewielkiej ramce, że kontuzji doznał Loftus-Cheek. No niestety Anglik ma problemy z mięśniami podbrzusza, czeka na szczegółowe badania. Na razie jeszcze nie wiemy, ile potrwa dokładnie jego przerwa w grze. Na pewno te mięśnie i ta masa cielska oraz talent piłkarski przydałaby się Milanowi chociażby w meczach pucharowych, ale musi poradzić sobie bez niego. No ale skoro Stefano Pioli może pozwolić sobie na takie dobrodziejstwo rotacji, jakościowych rotacji, to liczymy na to, że je faktycznie wykorzysta. No i włoska prasa chwali Milan, zwłaszcza pod tym względem, jest pod wrażeniem tego, jak więcej wyboru, jakościowego wyboru ma w tym sezonie Stefano Pioli. No a co z Simone Inzaghim i Interem? Inter pojechał do Salento, Inter grał z Salernitaną Paulo Sousy, który walczy o swoją posadę w Salernitanie, no ale po tym meczu raczej Nerazzurri mu tego zadania nie ułatwili. Ale co o Nerazzurri? Chyba tylko o Lautaro Martinezie, bądź prawie tylko, no bo to facet, który skradł praktycznie większość przestrzeni we włoskiej prasie po starciu wygranym przez Inter cztery do zera. Nic dziwnego, że na okładce wylądowało hasło Lautarissimo, no a artykuł zwraca uwagę przede wszystkim na Argentyńczyka. Inter nel segno del Toro, Inter spod znaku byka. To bardzo ładny, plastyczny tytuł. Toro, oczywiście Lautaro Martineza, poker Salerno, poker Interu, poker samego Argentyńczyka. Gazeta pisała szeroko o wyczynie Lautaro, postawiła mu dziennikarski pomnik, no ale czemu tutaj się dziwić?
Pisała również o walce łeb w łeb z Milanem o szczyt tabeli, no i o tegorocznym Scudetto. Włoska prasa nie ma wątpliwości, że tegoroczny tytuł mistrza będzie, jak to nazywa, Scudetto po mediolańsku, że to będzie walka Interu z Milanem. Zresztą Lautaro opisany po tym spotkaniu jako huragan, il ciclone Lautaro. Huragan, pierwszy gracz w historii Serie A, który jako rezerwowy zdobył aż cztery bramki w jednym meczu, co więcej w jednej połowie. Zapytany o tytuł Króla Strzelców po tym meczu, czy to jego cel, odpowiedział: Conta solo l'Inter. Liczy się tylko Inter. No i dziennikarze, żurnaliści zauważyli też, że Lautaro to bestia nera dla Salernitany, czyli taka zmora piłkarska, no bo to kolejny raz, kiedy pogrążył właśnie ten zespół. A w rubryce Le Pagelle przyznano mu dziewiątkę oraz tytuł Il Migliore. No nie da się chyba wykręcić dziesiątki w gazecie, chyba że po meczu finałowym w jakimś turnieju, no bo to się zdarzało, ale trzeba przyznać, że jeden błąd przynajmniej Argentyńczyk jeden błąd popełnił, no bo stracił piłkę przed akcją bramkową Mateusza Łęgowskiego, na szczęście dla Interu jednak, a niestety dla Polaka gol ten nie został uznany z powodu tego, że spalił tę akcję. Wspomnijmy jeszcze, że Il Peggiore Interu w tym meczu to Hakan Çalhanoğlu z notą pięć. No a skoro wspomnieliśmy o Mateuszu Łęgowskim, jego zauważa Tuttosport. Zwróćcie uwagę na rubrykę Le Pagelle w Tuttosport po tym spotkaniu. Już w nagłówku rubryki pisano o wielkim Łęgowskim, si, e grande Legowski oczywiście po włosku. Polak dostał notę sześć. Może to nie najwyższa, ale najwyższa spośród ekipy Salernitany. Sporo pochwał przy jego nazwisku za walkę z mizernym w tym meczu Nicolo Barellą, chociaż podkreślmy, mizernym w pierwszej połowie, lepszym w drugiej, bo nawet asystował przy bramce Lautaro Martineza. Inne gazety też doceniły wkład Polaka, który okazał się najbardziej światłym, jasnym punktem w zespole Paulo Sousy. No a jeśli chodzi o Portugalczyka, ten ma mecz z Monzą, by uratować swoją posadę, choć sam przyznał po meczu, że jest spokojny o swoją karierę w Salernitanie. No to zobaczymy, ile cierpliwości będzie miał do niego pan Danilo Iervolino. No a wracając jeszcze do Lautaro Martineza, w dzisiejszym wydaniu Gazety dello Sport znajdziemy artykuł o tym, że zestawiono go z legendami Interu, a właściwie cóż, z piłkarzami, którzy w jakiś sposób napisali historię tego klubu, od Meazzy przez Icardiego, Ibrahimowicza, Brazylijczyka Ronaldo, Romelu Lukaku, Milito czy Vieriego. Lautaro wykręca na pewno najlepszy strzelecki wynik w swojej karierze do tej pory, po siedmiu kolejkach. Pytanie, czy sięgnie po koronę króla strzelców. Jak sam twierdzi, nie jest to jego cel numer jeden, ale nie wierzę, że nie bierze tego pod uwagę. Co więcej, pytanie pada w prasie, czy pobije rekord strzelecki Gonzalo Higuaina i Ciro Immobile w Serie A. Widzicie tę czerwoną ramkę po prawej stronie, tam nota, liczba trzydzieści sześć. No ale czy w takim tempie może być to możliwe? No może. Pytanie, czy to tempo Argentyńczyk utrzyma. Ja dzisiaj pytam o tym w, o to w rubryce Domanda del giorno, bo jestem ciekawy waszego zdania. Jeszcze nie patrzyłem, jakie są wyniki, więc sprawdzimy to dosłownie za kilka minut. Gratulujemy kibicom Interu, gratulujemy kibicom Milanu, Napoli, to mecze z soboty. Natomiast przejdźmy do tych niedzielnych i skupmy się na pojedynku Juventusu z Atalantą wyjazdowym w Bergamo oraz na starciu Romy z Frosinone na Stadio Olimpico. No Juventus jak gra, każdy widzi. Wczoraj mieliśmy ciężary z chłopakami w studiu Eleven oglądając pojedynek w Bergamo. Podobnie domyślam się, że komentujący to spotkanie na żywo z Gewiss Stadium Patryk Mirosławski i Piotrek Czachowski nie mieli łatwego życia i zadania. No ale dzisiaj w prasie, gdyby chcieć ocenić, jak, oce- jak opisywany jest ten mecz, to przede wszystkim punkt, cenny punkt dla Juventusu, stracone dwa punkty przez Atalantę i w zasadzie tutto qua. No nie, nie tutto qua, bo jest jeszcze interwencja Wojciecha Szczęsnego i w zasadzie na barkach Polaka ten mecz jest opisywany. Otwórzmy Gazetę dello Sport, a tam artykuł Szczęsny salva la Juve. Szczęsny broni, czy ratuje Juventus. No i oczywiście interwencja Polaka, strzałka, gdyby ktoś nie zauważył tejże interwencji wklejonej w tło tego tekstu. No ale umówmy się, to jedna z nielicznych sytuacji, które w jakiś sposób wyróżniły się w całym tym spotkaniu. Dzisiaj bowiem wszędzie przeczytamy, że to Atalanta była lepsza, zwłaszcza w drugiej połowie, że była bardziej efektywna, że jeżeli ktoś zasłużył na przełamanie impasu i zwycięstwo w tym meczu, to właśnie Bergamaski. No ale mur postawiony przez Massimiliano Allegriego utrzymał się, no i ataki gospodarzy na nic się zdały. Chwalony po tym meczu sędzia Chiffi z notą sześć i pół to całkiem wysoka ocena dla arbitra. Dobre decyzje, właściwe kartki, bez kontrowersji tutaj. W rubryce Le Pagelle tytuł najlepszego gracza Juventusu wędruje do Wojciecha Szczęsnego, w Atalancie najlepszy Luis Muriel, ale zarówno Szczęsny, jak i Muriel otrzymują taką samą notę, to sześć i pół. W obu jedenastkach, uwaga, nie ma więc nawet jednej siódemki, co jest pewną ilustracją poziomu tego widowiska. No a najsłabszym graczem Atalanty, tym razem Teun Koopmeiners, Juventusu zaś Adrien Rabiot. Szczęsny, o którym wspomnieliśmy, udzielił po meczu wywiadu, no bo po takim meczu oczywiście dziennikarze zaczepiają wyróżniających się zawodników. Cytuję go dzisiaj Fabiana Della Valle. Polak powiedział po spotkaniu, że po meczu z Sassuolo potrzebował takiej istotnej interwencji, ale przyznał szczerze w swoim stylu: nie mam pojęcia, jak mi się to udało, jak mi się to udało, jak udało mi się obronić ten strzał z rzutu wolnego Muriela, ale nie mam też pojęcia, jak wpuściłem tamtą szmatę po strzale Lorente z, Loriente z Sassuolo. Jak zwykle otwartość Polaka robi wrażenie na włoskich dziennikarzach i to widać. Polaka pochwalił też Massimiliano Allegri. Powiedział, że Zafundował kibicom i jemu świetną interwencję. No i rzeczywiście to najjaśniejszy moment tego meczu, jeśli chodzi o emocje, to czuć praktycznie w każdym dzienniku sportowym, bo na tej sytuacji budowana jest narracja pomeczowa po tym spotkaniu. Max Allegri jest jednak po nim zadowolony z postawy swojego zespołu, z wyniku również. Również Fabiana Della Valle cytuje toskańskiego szkoleniowca, który powiedział: to ważny punkt, z którym wracamy do domu jako zespół z podium, bo Juventus awansuje na trzecie miejsce w tabeli. Zwrócił też uwagę Max Allegri na Nicolo Fagiolego, na to, że ten miał swoje szanse na dwudziestym, dwudziestym piątym metrze, no i że powinien częściej uderzać z takiego dystansu, że nie, nie zawsze trzeba wejść z piłką do bramki, ale też postraszyć przeciwnika z większego dystansu. Allegri już zaczyna jednak skupiać się na sobotnim derbowym meczu z Torino. Nie wiadomo też, kiedy wróci Duszan Vlahović. No a dzisiaj dzienniki, zwłaszcza Tuttosport, źle oceniają współpracę Moise Keana z Federico Chiesą, mówiąc, że to, czy pisząc, że to zupełnie inna bajka niż duet Chiesa-Vlahović. Co do Vlahowicza nie wiadomo, kiedy wróci, więc pewnie trzeba będzie jeszcze na to poczekać. Oczywiście współpraca Moise Kean i Chiesa gorsza niż ta Chiesy z Vlahoviczem. No a w samym tekście w gazecie dello Sport cytowany też Gian Piero Gasperini, który powiedział: chwalicie mnie za to, że po raz kolejny nie straciłem ani jednej bramki na Gewiss Stadium. Cóż, w porządku, ale ja wolałbym wygrać na tym stadionie pięć do czterech z Juventusem i bardziej cieszyłbym się z takiego wyniku. No pięć do czterech to Atalanta sprzed kilku lat co najmniej. Atalanta, którą wtedy zachwycaliśmy się za piękno gry, za być może licznie tracone bramki, ale jeszcze liczniej strzelane gole, a dzisiejsza Atalanta wygląda już nieco inaczej. Zostawiamy to, jestem bardzo ciekawy waszych emocji po tym spotkaniu Atalanty z Juventusem. Natomiast na koniec mam dla was oczywiście starcie Romy z Frosinone. Tutaj trochę z drżącymi sercami potrafią sobie to wyobrazić kibice Giallorossich podchodzili do tego spotkania. Co będzie? Czy Frosinone, które już napsuło krwi kilku zespołom, zespołom z czołówki tabeli Serie A, znowu pokona Romę, zremisuje z Romą, urwie jej punkty, czy też Roma pokaże swoją klasę? Oczywiście Romelu Lukaku, Lorenzo Pellegrini, dwie asysty Paulo Dybali rozwiały te wątpliwości, chociaż pewnie do końca nie było wiadomo, bo druga bramka dopiero osiemdziesiąta trzecia minuta, nie było wiadomo, czy Roma dowiezie ten wynik. Zobaczmy, jak to opisuje rzymskie Corriere dello Sport, wszystko budowane na umięśnionych plecach i barkach Romelu Lukaku. Lukaku non sbaglia, Lukaku się nie myli, to kolejna bramka Belga dla Giallorossich. Do Rzymu wraca oczywiście Eusebio Di Francesco. No ale Roma chciała odpędzić demony. Scacciare i demoni, pisał Marco Evangelisti już po tym spotkaniu. Pytanie, czy to zwycięstwo faktycznie odpędzi te demony, bo początek tego sezonu to jakieś nieporozumienie w wykonaniu Giallorossich.
jedenaście strzałów, z czego pięć w światło bramki. Frosinone nie oddało, co ciekawe, ani jednego celnego strzału, mimo że wymieniło nieco więcej podań niż Rzymianie. Najlepszym w rubryce Le Pagelle wybrany Romelu Lukaku z siódemką. Dwie asysty zaliczył Paulo Dybala, on z sześć i pół po tym spotkaniu. Najsłabszym Monterisi z Frosinone z notą pięć i pół. Gazzetta dello Sport pisze dzisiaj z kolei o Romie podłączonej do butli tlenowej. O dwóch asystach Paulo Dybali, o skutecznym Lukaku i Mourinho, który może głębiej odetchnąć dzięki tej butli tlenowej. Istotne było również trafienie Pellegriniego w osiemdziesiątej trzeciej minucie. No ale mediolański dziennik podkreśla dzisiaj, gra Giallorossich w obronie cały czas nie działa tak, jak powinna. Z kolei dziennik Il Romanista skupia się bardziej na sylwetce Romelu Lukaku. To on wyznacza tym razem drogę, pisze dziennikarz dziennika Il Romanista. Z Frosinone trzeba było wygrać i wygraliśmy, tak czytamy w tej gazecie. Cytowany również José Mourinho, który powiedział po meczu, że gdyby Roma tego meczu nie wygrała, to prawdopodobnie eksplodowałoby całe Koloseum. Tak powiedział. Zresztą na Portugalczyku skupia się też w osobnym tekście Gazzetta dello Sport, w której możemy przeczytać między innymi cytat z jego wywiadu pomeczowego, w którym powiedział: zaliczamy wprost straszny początek sezonu, avvio orribile. To trafia do nagłówka tego tekstu. Nie było nam łatwo podnieść się po blamażu w Genui. Max Allegri, tutaj nawiązał José Mourinho do Toskańczyka, jest szczęściarzem, bo nawet jeśli wypadnie mu z powodu kontuzji Bremer, to ma Ruganiego, którym może go zastąpić. Ja takiego luksusu nie mam. Zresztą Mourinho żałuje nieco rozstania z Rogerem Ibanezem, bo zwrócił uwagę jeszcze przed tym spotkaniem, że oczywiście narzekaliście na to, że myli się z piłką, że czasami ym, robi różne boiskowe odpały w cudzysłowie, ale on zapewniał równowagę czy stabilność w defensywie, której dzisiaj mi brakuje. Zresztą, co ciekawe, tym byłem sam zaskoczony, zestawił go bezpośrednio z Ndiką, który powiedział, że nie oferuje mu takiej jakości, jaką oferował mu Brazylijczyk Roger Ibanez. Tyle o tym meczu. Roma wygrywa dwa do zera. Jestem ciekawy też, jak tam wasze Calcio Fantasy. Pochwalcie się swoimi wynikami. No ja co mogę powiedzieć, przed tą kolejką zdjąłem Lautaro Martineza, wiedząc, że będzie on w rezerwie, bo Inter postawił na rotację. Simone Inzaghi z konieczności postawił na kilka zmian w składzie. No i proszę, idealna decyzja, kto zostawił go na kapitanie, trzydzieści osiem punktów, kapitalna sprawa, nomen omen, więc gratuluję. No, chwalcie się swoimi wynikami. Ja zapraszam teraz do rubryki Domanda del Giorno, w której to, tak jak wspomniałem, pytam o Lautaro Martineza, ale o to, czy pobije strzelecki rekord Gonzalo Higuaina i Ciro Immobile, czyli trzydzieści sześć bramek w lidze. Co ciekawe, osiemdziesiąt cztery procent z Was uważa, że nie. Tylko szesnaście procent z Was do tej pory wierzy w sukces Argentyńczyka. Lautaro jest dość chimeryczny, pisze Marcin w komentarzu. Dobre mecze przeplata takimi, że chłopa nie widać na boisku. To nie jest Osimhen z zeszłego sezonu, ale mentalnie idzie w dobrą stronę. Poza tym Enu Jardous pisze, no nie, no gdzie tam, Lautaro przyzwyczaił do wielomeczowych przerw w strzelaniu. Jeśli dobije do dwudziestu pięciu trafień, to i tak będzie duże zaskoczenie. Większość ocen na nie, no ale może akurat, może to tempo utrzyma przez większość tego sezonu. Zapraszam do wypowiedzi na ten temat. Amici Sportivi, co jeszcze dzisiaj? Dzisiaj mecze Sassuolo-Monza, dziś mecz Torino-Hellas, który współkomentuję dzisiaj dla Was z Julkiem Kowalskim. Serdecznie zapraszam do Eleven Sports. No i dzisiaj starcie Fiorentiny z Cagliari. Ciekawe trzy mecze na koniec siódmej kolejki Serie A, później ósma, no i przerwa reprezentacyjna. Zobaczymy, jak to wszystko się rozstrzygnie. W tym tygodniu też mecze pucharowe, Liga Mistrzów, Liga Europy, Liga Konferencji. Calcio di Notte, przypominam, nie dzisiaj, a w czwartek wieczorem, tym razem wyjątkowo. I w ogóle przesuniemy Calcio di Notte na środek tygodnia. Mniej więcej w tym tygodniu czwartek, z uwagi na puchary, zobaczymy, być może to będzie środa, ale na to jeszcze umówimy się na spokojnie. Natomiast oczywiście format zostaje, tylko przesuwamy go z poniedziałku. Dajcie znać, czy tego typu flash prasowy, Amici Sportivi, bo pewnie zauważyliście, że pokazałem nieco więcej tekstów z gazet, nieco szersze spojrzenie, nie tylko ogólny opis i rubrykę Le Pagelle w nieco bardziej flashowym formacie, ale tak inspirowany również waszymi podpowiedziami i komentarzami z ostatniego piątkowego przeglądu włoskiej prasy sportowej, pomyślałem, że może trzeba pokazać w nieco inny i nieco bardziej ciekawy moim zdaniem sposób, ale to wy jesteście tego odbiorcami. Ja chętnie pokażę wam taki szerszy obrazek tego, co dzieje się po meczach, a nie tylko rubrykę Le Pagelle. Dajcie znać, życzę wam udanego tygodnia. Dzięki za każdą łapę w górę, za każdy komentarz oraz za subskrybowanie tego kanału, do czego niezmiennie was zachęcam. A teraz buona giornata, amici sportivi. Ci vediamo presto. Ciao.